A przed nami 160. rocznica Powstania Styczniowego i przed nami krótka lekcja historii. Niektórzy sobie przypomną te fakty, których uczyliśmy się, fakty historyczne, o których uczyliśmy się w szkole podstawowej, bo to jest na pewno temat w szkołach podstawowych. Maciej Rosalak, historyk. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Powstanie styczniowe, 160. rocznica przed nami. O tym powstaniu rzeczywiście uczymy się na poziomie siódmej, ósmej klasy szkoły podstawowej, znaczy już wcześniej, ale tak rozszerzając ten temat na poziomie siódmej, ósmej klasy szkoły podstawowej. Zapytam pana w ten sposób. Powstanie styczniowe to taki pierwsze wydarzenie, które pokazało, że w tych powstaniach to my Polacy, to my jesteśmy naprawdę bardzo silnym narodem.
No oczywiście nie było to pierwsze, bo cały ten cykl powstań narodowo-wyzwoleńczych, które były na ogół zwrócone przeciwko Rosji, dopiero w XX wieku było to powstanie wielkopolskie, śląskie powstania, które były zwrócone przede wszystkim przeciwko Niemcom. Natomiast tutaj no to mieliśmy Konfederację Barską przecież w końcu lat 60. XVIII wieku, pod koniec XVIII wieku powstanie kościuszkowskie regularne już z naczelnikiem Kościuszką, potem powstanie listopadowe, potem takie dość nieudane powstanie krakowskie, zupełnie nieudane powstanie w Wielkopolsce, to był 46 rok XIX wieku. Natomiast powstanie styczniowe, no to jest oczywiście styczeń 1863 roku, po paru latach manifestacji, protestów ludności polskiej, żądań tego, żeby została przywrócona autonomia Królestwa Polskiego, żeby była przywrócona konstytucja Królestwa Polskiego, jak również dalsze żądania swobód, które władza carska z carem Aleksandrem II tępiła i jak wiadomo, padali ranni, zabici na ulicach Warszawy przede wszystkim, żałoba narodowa. To wszystko powodowało, że narastał opór przeciwko zaborcy, przeciwko temu uciskowi, jaki nastał po powstaniu listopadowym z kolei. No i Kiedy Aleksander II, który miał zresztą szczere chęci, żeby spacyfikować te nastroje również taką bardziej ugodową polityką, jednak nie posuwał się aż tak daleko, żeby te obietnice jeszcze z Kongresu Wiedeńskiego oddania Polakom ziem zabranych tak zwanych, czyli Wielkiego Księstwa Litewskiego, jak również ziem ukrainnych, spełnić. W związku z tym margrabia Wielopolski, który został członkiem rządu tego zaborczego, usiłował jakimiś takimi metodami pojednawczymi sprawę rozwiązać, ale to się cały czas nie udawało. I on sam wpadł na pomysł zupełnie diabelski, żeby wziąć w mundury i w szeregi armii rosyjskiej powołać całe pokolenie młodych, szlachetnie urodzonych, czy należących do szlachty Polaków.
I tutaj postawmy na razie przecinek, bo ja bym chciała zwrócić uwagę na fakt.
No już dochodzimy do tego momentu, prawda?
Tak, ale właśnie chciałabym zwrócić uwagę na fakt, że my rozmawiamy o powstaniu styczniowym, o tym, jak my wiele lat temu, wiele, wiele lat temu i wielokrotnie też walczyliśmy z Rosją. My bardzo dobrze znamy Rosję w szczególnym czasie dzisiaj, patrząc na wojnę na Ukrainie. Znamy Rosję bardzo dobrze. Wtedy również mieliśmy już dosyć, no właśnie, kogo i czego mieliśmy dosyć? Co było tą główną, taką najsilniejszą, takim zrywem, taką przyczyną, że w końcu do tego wybuchu tego powstania doszło?
Proszę pani, Polacy nie zapomnieli o tym, że mieli kiedyś suwerenne i to silne państwo w centrum Europy. I nie zapomnieli o tym, że w tym państwie, przynajmniej dla szlachty, istniała wolność, która w momencie, kiedy dostali się w tryby państwa samodzierżawnego, gdzie prawo właściwie nie działało, jak również no, te nadużycia władzy, całkowity brak odpowiedzialności, kontroli nad władzą, powodował, że oni nie mogli się z tym pogodzić zwyczajnie. To było nieprzystające do naszej mentalności. I jest takie zdanie Kijowskiego, nawet wynotowałem je sobie tutaj przed przyjściem do pani Andrzeja Kijowskiego. Przeciwnicy romantyzmu uważali powstania i spiski za ryzyko niewarte podjęcia. Romantycy uważali je za mniejsze od ryzyka, jakie przynosiła niewola. Bo niewola przynosiła to, że stalibyśmy się narodem Takich rabów, takich jak społeczeństwo rosyjskie. A jak również uleglibyśmy rusyfikacji, dalibyśmy się wieść na kolejne imperialne przedsięwzięcia rosyjskie i tak dalej. Stracilibyśmy swoje własne poczucie własnej tożsamości. I tego Polacy, i o tym pisze Kijowski. Polacy nie mogli się z tym pogodzić. Jest coś takiego podobnego z tym, co się dzieje na Ukrainie, dlatego że Ukraińcy mający dość podobną historię, jednocześnie różną od naszego, bo oni nie mają się właściwie do czego odwołać, tak jak my. Myśmy na przykład polonizowali szlachtę bojarów ruskich, którzy byli na terenach ukrainnych czy na terenach Wielkiego Księstwa Litewskiego. I ani nie mieli swojej elity, ani swojego państwa takiego ukraińskiego. No mieli oczywiście Wielką Świętą Ruś, przecież mniej więcej w tym samym czasie zrodzoną, kiedy i państwo Piastów powstało. Ale to do tego państwa to się odwoływała Rosja z kolei i odbierała Ukraińcom takie poczucie. Do kozaczyzny. No kozaczyzna nie była, nie każdy kozak był Ukraińcem, nie każdy Ukrainiec był kozakiem. I to wszystko było takie, o tym bardzo ładnie pisze Anna Wright w takiej książce w tej chwili wydanej, to jest brytyjska historyk i dziennikarka pogranicza, taka książka wychodzi w tej chwili. Właśnie miałem ją w ręku dzisiejszej nocy. No i ona pisze o tej Ukrainie bardzo, bardzo celnie. Być może nie bardzo zwraca uwagę na to, jak się Polska tutaj miała w czasie XVI, XVII wieku. Niemniej bardzo warto tą książkę przeczytać. No i cóż, oni właściwie dopiero w wieku XXI weszli na właściwy tor odzyskiwania własnej tożsamości narodowej. Naprawdę, to jest w zasadzie Majdan, pomarańczowa rewolucja, potem straszne doświadczenie 2014 roku zaboru Krymu i Donbasu. No i teraz ta agresja, która nagle jakby wydobyła z Ukraińców cechy, które oni mieli przez całe stulecia i pokolenia.
Wojna, ta eskalacja, tak.
To byli bardzo zawsze dzielni ludzie.
I tu postawmy kropkę, wróćmy do naszego powstania styczniowego i do tego powodu właśnie przejdźmy do tego poboru do wojska rosyjskiego.
Kogo chciano pobierać do tego wojska rosyjskiego? Polaków, jakich?
No młodą szlachtę przede wszystkim ubrać w mundury rosyjskie i pogonić gdzieś tam na Kaukaz na przykład, albo do środkowej Azji, do rot strzeleckich. No i w związku z tym w ten sposób można było uśmierzyć powstanie. No podobno powstanie warszawskie chcieli uśmierzyć Niemcy, powołując 100 tysięcy młodych warszawiaków do robót ziemnych, prawda, w końcu lipca 1944 roku. Natomiast o tym dowiedziały się władze polskie konspiracyjne. Chodzi mi o tymczasowy rząd narodowy, który powstał z Centralnego Komitetu Narodowego. To było takie stronnictwo czerwonych, które parło do powstania, bo też stronnictwo bardzo umiarkowane białych, które nie odmawiało współpracy ani z Wielopolskim, ani z rządem carskim. Niemniej w momencie, kiedy wybuchło powstanie, po prostu przyłączyło się również do tego, żeby nie zostawiać połowy Polaków po innej stronie w stosunku do tych, którzy walczą.
A więc właśnie, jak wtedy wyglądały nasze siły na początku tego powstania?
Proszę pani, siły powstańcze były mniej więcej takie jak żołnierzy niezłomnych, czyli wyklętych pod koniec II wojny światowej. No i później w czasie okupacji już sowieckiej, prawda, 45 i dalej. Mianowicie mniej więcej 100, 200 tysięcy ludzi było w konspiracji. Walczyło w lasach jednocześnie mniej więcej 30 tysięcy. I te oddziały to były partie tak zwane powstańcze, które zbierały się w lasach i następnie atakowały. I jest taka prawidłowość od samego początku, że pierwsze bitwy na ogół kończyły się sukcesem. Zdobyto na przykład Rawę Mazowiecką. To jest cały czas przełom stycznia, lutego, luty 63 roku. Natomiast później Rosjanie, których było zawsze 100 tysięcy, a potem nawet jeszcze więcej. I to było regularne wojsko z karabinami, te karabiny miały bagnety, oddziały miały armaty. To wszystko powodowało, że nagle o wiele większa siła i to nie, taka nie do zwalczenia zbierała się i oddziały były niszczone. I tak to było niestety z tymi przedsięwzięciami pierwszych dyktatorów, jak Mierosławskiego i Langiewicza.
A to muszę zapytać o te pierwsze starcia. Czy Rosjanie, jak podeszli do tego powstania, do tego naszego zrywu narodowego, czy oni zakładali, że te pierwsze starcia będą wygrane? Zaskoczeni byli, kiedy one nie udawały być, no właśnie, nie udało się je wygrywać, bo to Polacy jednak wiedli prym?
Proszę pani, jeżeli pani pyta o pewne analogie, to są analogie z Rosją zawsze. I dzisiaj też, prawda, z Rosją i z Ukrainą też. Dlatego, że jakikolwiek bunt przeciwko nim, przeciwko ich zakusom imperialnym, przeciwko budowie tego ruskiego miru ich, prawda, który jest jednocześnie znaczy pokój i jednocześnie znaczy jakiś taki porządek, prawda, ruski. Czyli po prostu to jest Ideologia Imperium Rosyjskiego powoduje, że każdy sprzeciw ich zakusom imperialnym budzi w całym społeczeństwie rosyjskim, ja mówię oczywiście o Wielkorusach, tych, których żeśmy nazwali Moskwą, Moskwicinami, budzi natychmiast wściekłość, nienawiść i chęć zduszenia. Miał to już Puszkin w czasie powstania listopadowego, Aleksander Puszkin właśnie. Mieli liberalni myśliciele, prawda, i wielcy pisarze rosyjscy w czasie powstania styczniowego. A cóż dopiero mówić o masach rosyjskich? Oczywiście. Oni chcieli to zdusić i bić Polaka, bo Polak niedobry sprzeciwia się świętej władzy, prawda, cara rosyjskiego. I to dominowało. A oni uważali właściwie, że wszyscy powinni nauczyć się mówić po rosyjsku, posłuchać cara, przyjąć ich kulturę, przyjąć ich tradycje, przyjąć ich władzę, dostosować się do nich. A oni nie mieli zamiaru szanować odrębności kultur poszczególnych nacji, które wchodziły w ich skład. A jednocześnie proszę pamiętać, że druga połowa XIX wieku to jest największy rozwój Imperium Rosyjskiego. Pomijając to, co zdobył Stalin, podporządkowując sobie środkową Europę po II wojnie światowej, ale nie włączając tego bezpośrednio do Rosji, mówię o tych tak zwanych debonudach, to Imperium Rosyjskie było największe za właśnie ostatnich carów Aleksandra II i Aleksandra III niż kiedykolwiek. W związku z powyższym tam było bardzo dużo różnych narodowości, różnych nacji, które potem oczywiście po I wojnie światowej upomniały się o swoją własną niepodległość. I cóż, no Rosja po prostu mogłaby się obawiać, miała tak wielką przewagę militarną, że ona mogłaby się tylko i wyłącznie obawiać interwencji zewnętrznej, a trzeba powiedzieć, że Europa Zachodnia, podobnie jak dzisiaj wobec Ukrainy, to była taka zjednoczona, jeżeli chodzi o krytykę tego, co
I do tego za chwilę przejdę. Porozmawiajmy o tym, jak to powstanie się rozszerzyło właśnie, bo na pewno to było powstanie najdłużej trwające.
no było najdłużej trwające, jednocześnie jednak to nie była taka regularna wojna, jak to było w czasie powstania listopadowego. Bo przecież te partie wychodziły do lasu, walczyły, były dość szybko rozbijane, rozchodziły się po domach, ci powstańcy się kryli, zbierali się na następną bitwę i tak to trwało. Tymczasem Rosjanie po prostu dominowali w terenie. Jest bardzo charakterystyczne, że tymczasowy rząd Narodowy rząd tymczasowy, kiedy w swoim manifestie ogłoszonym 22 stycznia zapowiedział całkowite uwłaszczenie chłopów i w ten sposób chciał chłopów do powstania, prawda, do uczestnictwa w powstaniu zachęcić, do poparcia powstania, w zasadzie nie mógł tego wykonać. Tymczasem w 1964 roku, rok później, niejaki Mikołaj Milutin zrobił to, czego nie zrobił Wielopolski, a to mogło pomóc bardzo Wielopolskiemu. Ogłosił po prostu uwłaszczenie chłopów, dokładnie takie, jak mówił rząd narodowy polski, tylko że oni mogli to przeprowadzić. Efekt był taki, że z początku polscy chłopi po prostu traktowali cara jak świętego. I dlatego to było dobicie powstania styczniowego ostateczne.
To jeszcze porozmawiajmy o tej interwencji państw zachodnich. Francja, stanowisko Francji w stanowisko Anglii. Jakie wówczas było?
Proszę pani, opinia publiczna była jak najbardziej za powstańcami. Rządy przed wybuchem powstania kokietowały Polaków. Te rządy oczywiście tych państw, które pani wymieniła, więc brytyjskiego i francuskiego. Z Prusami to było już inaczej niestety, bo Prusy zawiązały konwencję Alvenslebena o pomocy wzajemnej, prawda, między Rosją a Prusami i Prusy współdziałały właściwie w tępieniu powstania. Austria tak pół na pół, prawda, ale absolutnie nie wspierała powstania. W związku z tym można powiedzieć, że Ukraina w tej chwili cieszy się o wiele większą pomocą niż powstańcy. Zresztą Ukraina ma regularną armię, jest jednak państwem, prawda, niezależnym od Rosji i to jeszcze ze znakomitym wodzem w postaci prezydenta Zelenskiego. Tymczasem tutaj nie było takiej sytuacji. Po prostu rządy, czyli Napoleon III, rządy brytyjskie umyły ręce. Nie wspomogły powstania w sposób no, materialny, bezpośredni, a już nie mówiąc o interwencji zbrojnej. Ba! Tak samo jak i w powstaniu listopadowym nie uznały rządu tymczasowego narodowego polskiego. W związku z tym nawet i dyplomatycznie nie było możliwości tutaj jakiejś wywierania bardzo istotnej presji. Co więcej, Stolica Apostolska wprowadzona w błąd, a jednocześnie myśląca cały czas, że da się Rosję przekonać do katolicyzmu, raczej uważała, że trzeba słuchać władzy, prawda, no bo ten, oczywiście stosując dosłownie pewne nauki ewangeliczne, no to tak to wyglądałoby, prawda, ale tymczasem w praktyce to było zupełnie co innego. To było zwyczajne przecież barbarzyństwo, to co zrobiono z Polską w ogóle w czasie zaborów i później.
I teraz proszę porównać jedną rzecz, mianowicie jakie powstania nasze były zwycięskie. Otóż powstanie wielkopolskie i w rezultacie te trzy powstania śląskie. A dlaczego? Dlatego, że była rewolucja w Rosji, która doprowadziła do tego, że Francja nie miała silnego sojusznika przeciwko Niemcom w postaci Rosji.
Panie redaktorze,
W związku z tym, przepraszam bardzo, szukała Polski, a żeby mieć Polskę silniejszą, wsparła nas w walce z Niemcami. Dlatego przecież Foch zagroził Niemcom w XIX roku w lutym, że wejdzie armia francuska na tereny Niemiec, jeżeli oni przeprowadzą ofensywę w czasie powstania wielkopolskiego. I potem było bardzo podobnie po plebiscycie.
możemy się tutaj pokusić o takie zdanie, o taką opinię, że ducha mieliśmy i mamy cały czas w naszym narodzie, wolę walki, dążenie do wolności, ale niestety partnerów politycznych, dyplomatycznych, zagranicznych to w przeszłości nie mieliśmy takich lojalnych w wielu sytuacjach.
No tak, no, wie pani, przede wszystkim nie można było przygotować tego w taki sposób, w jaki sposób na przykład działa w tej chwili rząd ukraiński. Zresztą bardzo dobrze. Mając zresztą nas też tutaj, prawda, tuż za swoją granicą otwarte serca i otwarte granice mamy dla Ukraińców. I bardzo dobrze, nareszcie się coś zmieniło w ciągu tych całych setek lat, kiedy nie mogliśmy z tymi Ukraińcami się porozumieć.
Prawda?
Znaczy myśmy się porozumieli oczywiście ze szlachtą ukraińską i z magnatami. Przecież Wiśniowieccy, Ostrogscy i tak dalej, to byli wszystko ruscy książęta, kiedyś Zasławscy, prawda, i tak dalej.
I musimy niestety kończyć. To była bardzo krótka lekcja historii, historia w pigułce tak naprawdę, ale bardzo dziękuję za tę rozmowę. Pamiętajmy, 160. rocznica Powstania Styczniowego, warto o niej pamiętać. Maciej Rosalak, historyk, dziennikarz, publicysta. Dziękuję bardzo za to spotkanie. A już za chwilę kolejna.
Ja dziękuję, do widzenia.
Dziękuję bardzo, a już za chwilę kolejna część naszego programu. Patryk Szostak, Instytut Pileckiego w Berlinie będzie Państwa i moim gościem. Do zobaczenia.